Cześć wszystkim, Daniel z tej strony alsquad kropka p l. Więc chcesz się dowiedzieć, czy cardio przeszkodzi Ci w budowaniu masy mięśniowej. Czy jak będziesz za dużo biegał lub jeździć na rowerze, to stracisz wszystkie Twoje przyrosty. Dzisiaj sobie odpowiemy na to pytanie. Więc niektórzy z Was mogą martwić się, że robienie cardio, kiedy zależy Wam na budowaniu masy mięśniowej, będzie Wam przeszkadzać w budowaniu tej masy mięśniowej, albo jeszcze gorzej, powstrzyma Was od budowania masy tej mięśniowej. I dzisiaj Wam wyjaśnię, czy musicie się faktycznie tego obawiać. Spoiler, nie, nie musicie, aczkolwiek mam parę wskazówek i mogę Was prze-, przed czymś przestrzec, bo jeżeli faktycznie będziecie robić czegoś za dużo albo w złym momencie, no to faktycznie może to negatywnie wpłynąć na wasze treningi, na waszą regenerację i na budowanie masy mięśniowej. Może na początek już miejmy to z głowy. Robienie cardio, bieganie, jeżdżenie na rowerku, orbitreku, walka bokserska, czy to na worku, czy to robienie jakichś interwałów tabat, nie wpływają negatywnie na budowanie masy mięśniowej. Badania to potwierdzają i tutaj nie musimy się niczym martwić, aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, są pewne rzeczy, które możemy zrobić nie tak i faktycznie sobie przeszkadzać w tym procesie budowania masy mięśniowej. Jak na przykład pora, kiedy wybieramy, że robimy cardio, lub intensywność i ilość tego treningu cardio. Ja wiem, ja ładuję cardio, jakby to, to trening, który spala kalorie, ładujemy do jednego wora, nie mówimy interwały i tak dalej, cardio i później będę jakby to rozdzielać na konkretne rzeczy, jeżeli będzie taka potrzeba. Więc wskazówka pierwsza to jest cardio przed i po treningu. Przed treningiem możemy zrobić to w formie rozgrzewki. Krótkie, e, mało intensywne cardio, czyli na przykład bieganie na bieżni, jazda na rowerku czy orbitreku pięć do dziesięciu minut, aby rozgrzać nasze ciało, aby zwiększyć temperaturę naszego ciała, co faktycznie, e, będzie nas chronić. To jest jakby nasza główna ochrona przed kontuzją. Nie rozciąganie, nie jakaś tam mobilizacja, rozgrzanie, jakby zwiększenie temperatury ciała będzie nas chronić najbardziej. Więc jak najbardziej możemy wykorzystać te właśnie ćwiczenia aerobowe, aby zwiększyć tą temperaturę ciała. Plus spalimy dodatkowe kalorie, które będą oczywiście się kumulować, jeżeli też nam zależy na utrzymaniu sylwetki, chcemy zjeść więcej lub chcemy też, nie wiem, zrobić redukcję, rekompozycję i tak dalej. Natomiast po treningu możemy sobie pozwolić na coś dłuższego, aczkolwiek tutaj również bym Was przestrzegał, ponieważ zbyt długa sesja cardio lub zbyt intensywna sesja cardio również będzie wpływać negatywnie na naszą regenerację. Już tłumaczę. Załóżmy, że zrobiliśmy sobie trening na masę i zaraz po tym idziemy na bieżnię. Ja osobiście polecam Wam zrobić szybkie interwały do piętnastu minut, czyli dwie minuty rozgrzewki i później jakaś interwał, na przykład no high low, high low, czy nie wiem, no trzydzieści sekund szybko, trzydzieści sekund wolno, albo trzydzieści sekund szybko i minuta wolno, obojętnie tak jak możecie robić interwały, każdy z nas ma inną kondycję, inną wytrzymałość i możecie się bawić tymi interwałami. Lub steady state cardio, czyli po prostu cardio jednym tempem, średnim tempem przez powiedzmy jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Nie polecam Wam robić takich dłuższych sesji cardio do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu minut, chyba że faktycznie na następny dzień będziecie mieli więcej wolnego, tak? Czyli to wszystko musimy dostosować do naszej ogólnej też aktywności fizycznej i wiadomo, że są tutaj świry genetyczne, które mogą tolerować taką ilość e, aktywności, e, aczkolwiek no jednak byłbym tutaj ostrożny i nie robiłbym zbyt dużej ilości treningów aerobowych bezpośrednio po treningu siłowym. Teraz wskazówka numer dwa, robienie cardio w innych porach. Wtedy możemy sobie pozwolić na dłuższe sesje cardio. Jeżeli chodzi o interwały, to nadal uważam, że to powinno być krótkie, ale intensywne sesje. Interwały maksymalnie do dwudziestu pięciu minut. Nie powinny być to dłuższe treningi według mnie, ponieważ interwały powinny być wysoko intensywne. Natomiast jeżeli mówimy o tym steady state cardio, no to to faktycznie możemy wydłużyć do czterdziestu pięciu minut, pięćdziesięciu minut, obojętnie jak długo chcecie to robić. Ale teraz przechodzimy do wskazówki numer trzy. Osoby, które lubią biegać sobie półmaratony lub maratony parę razy w tygodniu. No to są faktycznie osoby, które mają pasję do biegania i też zależy im na budowaniu, powiedzmy, masy mięśniowej w górnych partiach. Są takie osoby i są różne cele. Pamiętajcie, nie dyskryminujemy. Tutaj te osoby faktycznie robią sobie pod górę, ale głównie robią sobie pod górę ilością też kalorii, którą będą musieli spożyć później. Bo faktycznie im więcej biegamy, tym więcej spalamy, tym więcej potrzebujemy kalorii, aby móc budować tą masę mięśniową. Jeżeli chodzi o regenerację, tutaj bym się spierał, każdy z nas jest inny, byśmy musieli się obserwować i to, jakie efekty mamy na przestrzeni tygodni. Natomiast kalorie tu będą grały dużą rolę. Często po prostu robimy sobie te półmaratony i nie uzupełniamy wystarczającej ilości kalorii, aby faktycznie nasze ciało mogło cokolwiek z tym zrobić. Więc tu musimy się też pilnować. Teraz ta czwarta wskazówka lub punkt to nie jest stricte wskazówka, a raczej wyjaśnienie, czy jest sens robić cardio na masie. Nie musimy robić cardio na masie, możemy robić cardio na masie z wielu powodów. Przykładowo, zależy nam na kondycji i zdrowiu fizycznym, jak najbardziej powinniśmy uwzględnić jakąś formę aerob-, jakby takiego treningu aerobowego w naszych treningach, w naszym życiu ogólnie. Teraz, jeżeli lubimy jeść i chcemy robić suchą masę mięśniową, czyli nie chcemy za bardzo przytyć na masie, możemy niwelować tą nadwyżkę kaloryczną właśnie takimi treningami aerobowymi. Jak najbardziej możemy tak sobie zrobić. Ja osobiście tak robiłem, jako że ja lubię po prostu jeść i potrafię łatwo przegiąć z kaloriami, no to takie treningi cardio, e, zawsze mi pomagały utrzymać op-, odpowiedni poziom kalorii. I tutaj też to polecam osobom, które celują w rekompozycję, czyli budowanie masy mięśniowej i spalanie tłuszczu naraz. Jest wiele osób, które kwalifikują się do tego przedziału, które mogą sobie pozwolić na optymalną i w miarę szybką rekompozycję. Wiadomo, że jest to troszeczkę wolniejszy proces niż sama redukcja lub sama masa. Ja sam robiłem rekompozycję będąc na wa-, zaawansowanym poziomie i też mam filmiki na tym kanale Alsquad Rekompozycja i macie parę filmików o tym, jak to zrobić i jak ja to robiłem i jakie miałem efekty.
Więc jak najbardziej możemy to robić. Więc tutaj te treningi cardio aerobowe pomogą nam spalić dodatkowe kalorie, co po pozwoli nam być na lekkim deficycie kalorycznym. Co na tym idzie, dalej będziemy mogli budować masę mięśniową. Wiadomo, u osób początkujących, osób, które mają dosyć dużo tkanki tłuszczowej, to wszystko jest możliwe i w miarę łatwe do osiągnięcia. Dobra, słuchajcie, to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że rozwiałem wa- wasze wątpliwości co do treningów aerobowych, cardio w czasie budowania masy mięśniowej. Jeżeli tak, zostawcie łapki w górę, komentarze, piszcie mi, jakie macie pytania. Tych filmów na tym kanale teraz będzie więcej, mam sporo tematów do omówienia, więc teraz będę dodawać bardzo często. Trzymajcie się, dziękuję, że oglądaliście ten film i do zobaczenia następnym razem.